Siemanko, siemanko, zaczynam tą przygodę, ten odcinek, to święto kwiatów, owoców i warzyw. Mam nadzieję, że dzisiaj się coś będzie działo. Nieźle, nieźle, co? Nieźle, nieźle. Chciałbym też na takie coś iść. No to co, lecimy, lecimy dalej. Sprawdzamy po prostu dzisiejszy dzień. Piąteczek, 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 jak będzie, no to zobaczymy. No i dobra, dobra, lecimy. Ej, czemu ta kamera jest tak? No teraz jest gites, bo nagrywam tylną. I oczywiście lecimy. Kasztelanek wpadł. Oddałem buteleczki, no i można się dalej bawić. Mm. Ja na chwilę lecę dalej, żeby nie wchodzić z tym piwkiem, bo pewnie by się doczepili czy coś. Nie wiem, czy jest jakaś, wiecie, ochrona, czy nie. Ale lecimy. Le- lecimy i będzie, będzie spoko. Mam nadzieję, że dzisiaj to będzie po prostu sztos. Dobra, ja sobie tutaj polecę, dokończę i będzie gites. Ojej. O to właśnie chodzi, żeby właśnie sobie dokończyć, wejść i się dobrze, fajnie bawić. Oczywiście wiecie, ja to się tak bawię tak, że nie... No, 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 no. Tak na spokojnie. No. I to jest to, to jest ten klimat. Yo! Yo, yo! No i oczywiście przypominam, jest to stadion Unii Skierniewice. No i oczywiście bardzo fajnie, że tak naprawdę pięknie zakryli boisko, bo tutaj jest boisko i tak świetnie zrobili tą robotę, że naprawdę szacun, szacun, sto procent szacunku. No dobra, lecę sobie do dużego Bena, oddać te dwie buteleczki, jeszcze sobie jedno kupić, a potem myślę, że jeszcze jedno, no bo, no bo musi być ta faza, co nie? Musi być ta faza i oczywiście jestem uśmiechnięty, dlatego że znowu święto kwiatów, owoców i warzyw. To są początki, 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 ale jutro, jutro po prostu będzie druga, druga część tego przedstawienia.
No, no idę sobie i po prostu myślałem, że tam jest duży Ben, a duży Ben jest tam. No i tutaj już, wiecie, są, jak to można powiedzieć, stoiska, stragany. Dzisiaj za łatwo nie odpuszczę. Jutro również nie. No, to i to je. Będą czyste? Czyste. <laughs> To i to je czyste, czyste. Nawet pa dwa papiery. I ostatnie sprawdzimy. Czyste dzisiaj. No. Czyściutkie. No i dalszą część zobaczycie w, w drugiej części.